Mądrość według definicji takiej, którą znajdujemy chociażby w internecie, to jest umiejętność podejmowania decyzji, uzasadnionych decyzji, które w dłuższej perspektywie przynoszą oczekiwane rezultaty. Czyli innymi słowy, umiejętność wykorzystania posiadanej wiedzy i doświadczenia, by otrzymać efekt, jaki oczekujemy. Tylko pytanie jest takie, czy my, jako ludzie, którzy żyjemy tutaj i teraz w czasie, mamy pełnię wiedzy? Mamy pełnię informacji, które potrzebowalibyśmy, żeby móc powiedzieć, że te decyzje, które podejmujemy, są mądrymi decyzjami? Psalm 147, werset 5 mówi: Wielki jest Pan nasz i potężny w mocy. Mądrość Jego jest niezmierzona. Tylko Bóg posiada pełnię wiedzy. Wie wszystko od początku do końca. Może pytanie, czy byłeś kiedyś, czy byłaś kiedyś w sytuacji, w której zadawałaś pytanie, dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego to się wydarzyło? Bardzo często w takich sytuacjach podejmujemy decyzje, ale tak naprawdę rezultat tych decyzji nie jest taki, jakbyśmy oczekiwali. Dlaczego? Bo nie mamy pełni informacji. Zapominamy o tym, że Bóg jest Bogiem suwerennym, mądrym, wiecznym. On wie wszystko od początku do końca. Jest źródłem wszelkiej mądrości i wiedzy. On zna początek i koniec. Jest alfą i omegą. Początkiem i końcem. Wiecie, sama ta myśl o tym, że taki jest Bóg, uratuje mnie i ciebie w sytuacjach, w których będziemy, tak chociażby jak, który z perspektywy tu i teraz wydawało mu się, że to jest straszne, co go spotkało. Najpierw bracia chcieli go zabić, potem go sprzedali do niewoli, potem jako niewolnik musiał żyć, potem trafił do więzienia. I tak, gdyby na którymkolwiek z tych etapów jego życia mógł popatrzeć na siebie, mógł zadać pytanie, dlaczego? Czemu tak się dzieje w moim życiu? Ale z perspektywy wieczności, z perspektywy Bożej mądrości, który wiedział wszystko od początku do końca, mógł później powiedzieć tak do swoich braci, których spotkał, gdy już on był wywyższony i był drugi po faraonie. Powiedział, to nie wy mnie tutaj wysłaliście. To nie przez was tutaj jestem, ale to Bóg wysłał mnie przed wami, aby uratować wielki naród.
Wiecie, gdy patrzę na okoliczności, mogę myśleć, Boże, dlaczego? I mogę próbować podejmować decyzje, które nie będą mądrymi decyzjami, bo nie mam pełni mądrości, pełni wiedzy. I efekt będzie taki, nie taki, jakbym oczekiwał. Ale mogę zaufać Bogu, że On wie, że ta sytuacja, w której jestem, nie wymknęła mu się spod kontroli. Że On wie. I być może przygotowuje mnie do czegoś większego, o czym ja dzisiaj jeszcze nie wiem. Tak trudno, wiem o tym, jest zaufać Bogu, gdy nie zaufam Jego mądrości. Wiecie, Job mówił, gdy rozmawiał z Bogiem, mówi, Boże, dlaczego to, dlaczego tamto, dlaczego tak się dzieje? Ale gdy zrozumiał Boże drogi i Boże dzieła, powiedział, rękę swoją kładę na ustach swoich, już nie mam nic do powiedzenia. Boże, bo Ty jesteś tym, który ma wszystko pod kontrolą. Bo ja i moje życie nie wymknęło się Tobie spod kontroli. I Ty wiesz lepiej, bo Ty znasz wszystko od początku do końca. Ty jesteś źródłem wszelkiej mądrości i Ty wiesz wszystko. Dlatego chcę Tobie zaufać. Nie bądźmy tak jak to przysłowie, które mówi, że Polak to jest taki człowiek, który nie zna się, to się wypowie. Nie. Zaufajmy Bogu, temu, który jest alfą i omegą, początkiem i końcem. Ten, u którego jest wszelka mądrość, który wie wszystko od początku do końca. Dlatego ja mogę Mu zaufać, bo Jego mądrość jest niezmierzona. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.